Ma swoje zakręty yy, i, i, i czasami wraca. Yy, Co jest tutaj yy, charakterystyczne, że miejscowe władze yy, w Lubomlu, starostwo, starostowie, wójtowie miejscowi są na tyle przychylni, że można było podjąć pewne działania, żeby, żeby takie miejsca y, powstawały. Tych miejsc na Wołyniu jest wiele. No, ale takim symbolem, symbolem, no może wcześniej Poryck był, teraz i jest miejsce, gdzie Polacy mogą przyjechać, modlić się za y, wymordowanych, za zaginionych, za tych, którzy byli tu pochowani wcześniej. Y, Ja mówiłem wcześniej, o, no, o takich sprawach bardzo trudno się mówi, trudno dobrać czasami słów, żeby w sposób cywilizowany y, to przedstawić. Wracając do... A, zresztą tu doktor Popek wspominał, tu był zamontowany orzeł, tego orła nie ma. To są jakieś incydenty, które no, zdarzają się w każdym narodzie, w każdym państwie. Też zawsze ją chrześcijanie udokumentowali. Na dzień dzisiejszy poza pamięcią, no, też wszystkiego nie można do końca otworzyć historii.
Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Niech spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki wieków. Amen. Spoczywają w pokoju wiecznym. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie.